Przechodzę do wyścigu o Grand Prix Holandii w Formule jeden. Oscar Piastri e, wygrał ten wyścig, a Lando Norris, główny kandydat, kolega zespołu i główny kandydat do zdobycia Mistrzostwa Świata, tego wyścigu nie ukończył, nie dojechał w zasadzie do mety jak jeden z trzech kierowców. E, jeden z trzech kierowców, bo e, w wyścigu jeszcze oprócz Lando Norrisa nie ukończyło dwójka kierowców Ferrari. Najpierw Lewis Hamilton nie ukończył tego wyścigu. E, incydent e, wyścigowy. Incydent wyścigowy, a potem Charles Leclerc po kontakcie z Andreą Kimi Antonelli także i, i, i kierowca z Monako nie, do, nie ukończył tego wyścigu. Pierwotnie szósty dojechał Andrea Kimi Antonelli, ale najpierw dostał właśnie dziesięć sekund kary właśnie za kolizję z Charlesem Leclerciem i do tego jeszcze doszło pięć sekund za przekroczenie prędkości w alei serwisowej, czyli w sumie dostał piętnaście sekund kary i zamiast zdobyć sobie osiem punktów do klasyfikacji generalnej, kolejne osiem punktów, no to w zasadzie był pod koniec stawki wśród sklasyfikowanych zawodników, wyprzedził, którzy nawiasem mówiąc dojechali do mety, to wyprzedził tylko Pierre'a Gasly'ego i to nieznacznie. Zamiast szóstej było szesnasta pozycja. Za Włochem był właśnie wspomniany Pierre Gasly z Alpine. Świetny wyścig zanotował Isack Hadjar, który startował z czwartego pola do tego wyścigu. Liam Lawson z ósmego, no ale wyścig już za to nieudany dla Nowozelandczyka. Dwunasta pozycja dopiero na koniec. Blisko punktów był Franco Colapinto. Punktów był Franco Colapinto. Punkcik dzięki temu zdobył Esteban Ocon. Ocon. <coughs> A Ocon, a Liam Lawson startując z ósmego pola zajął dopiero dwunastą pozycję, tak jak już wcześniej wspomniałem, za Franco Colapinto, a przed Carlosem Sainz.
Carlosem Sainzem. No to może mieć już główny. Więc z różnicy dziewięciu punktów zaledwie e, zrobiło się trzydzieści cztery punkty różnicy na korzyść Oscara Piastriego. Lando Norris za to, za to, że nie dojechał do mety, traci trzydzieści cztery punkty. Trzeci w punktacji jest Max Verstappen, dwieście pięć punktów. Ma za to dwadzieścia jeden punktów przewagi nad George'em Russellem, a Charles Leclerc tym nieukończonym wyścigiem w zasadzie już się wypisał się z walki o podium. Piąty w generalce, ale strata to jest ponad pięćdziesiąt punktów. pięćdziesiąt cztery punkty dokładnie do e, Maxa Verstappena. Sporo. To jest naprawdę sporo i nie wydaje mi się, że Ferrari może obronić drugie miejsce. A drugie miejsce jest bardzo poważnie zagrożone. Nawet Red Bull jest blisko, bo Yuki Tsunoda jeszcze zdobył punkty. Dwa punkciki dokładnie. Zdobył. Lance Stroll, który startował nawiasem mówiąc z końca stawki. Ollie Bearman, który startował z pitlane. Z pitlane to, to dla mnie najwięksi bohaterzy tej rundy, tego wyścigu. Siódme miejsce Kanadyjczyka, szóste Bearmana, najlepszy wynik w karierze Oliego Bearmana. Nawet przebił zeszłe, zeszłoroczne siódme miejsce, jaką jechał w zastępstwie Carlosa Sainza w Ferrari. Yy, Isack Hadjar też świetny rezultat, trzecia pozycja Francuza z zespołu Racing Bulls i dzięki temu Isack Hadjar awansował na dziesiąte miejsce w klasyfikacji generalnej, zrównując się jednocześnie punktami z Nico Hülkenbergiem, który także ma podium na koncie w Silverstone w deszczowym wyścigu. Niemiec stanął na podium, no, no, podium, a Isack Hadjar właśnie tym wynikiem przebił tegoroczne szóste miejsce z Monako. To jest z Monako. Więc no tak to już jest w rzeczywistości. Franco Colapinto cały czas nie może się doczekać punktów. Yuki Tsunoda od dłuższego czasu ostatnie punkty na Emilia Romagna, na torze Imola zdobył po raz ostatni punkty.
Teraz runda odbędzie się na torze Monza za tydzień w, w świątyni prędkości. Yy, tor Monza właśnie. No tak to już jest w rzeczywistości. A ja zachęcam Was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Sporty Motorowe. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć!